Pokój Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z każdym z was i z waszymi rodzinami. Niech łaska i miłosierdzie Boże otaczają was w tej chwili. Nazywam się Lazaro Andrade i to jest kanał Khaki. Vida em Oração. Życie w modlitwie. Dziś wyruszymy w głęboką duchową podróż, odtwarzając kroki naszego Pana Jezusa Chrystusa na Jego drodze krzyżowej. Przygotujcie swoje serca, ponieważ objawienia, którymi się podzielimy, zmienią sposób, w jaki postrzegacie historię biblijną. Pomyślcie, wyobraźcie sobie tę scenę. Jezus w ogrodzie Getsemani na kilka godzin przed swoją śmiercią na krzyżu. Ogarnia go lęk tak wielki, że jego pot przekształca się w krople krwi. Ewangelia według Łukasza, rozdział dwudziesty drugi, werset czterdziesty czwarty, opisuje ten intensywny moment udręki. Dlaczego Jezus, Syn Boży, tak bardzo cierpiał? Odpowiedź leży w ciężarze grzechu ludzkości, który wziął na siebie. Każdy błąd, każda porażka, każda nieprawość. Wszystko to obciążało jego ramiona. Wiedział, co go czeka. Zdrada, upokorzenie, ból fizyczny i oddzielenie od Ojca. Drodzy bracia, ta scena uczy nas o głębi miłości Jezusa do nas. On wybrał cierpienie, wybrał ofiarę, abyśmy mogli otrzymać życie wieczne. Ewangelia według Jana, rozdział trzeci, werset szesnasty, potwierdza tę prawdę. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Teraz zapraszam Was do subskrybowania kanału Vida em Oração, zostawienia łapki w górę, komentarza i udostępnienia tego filmu. Razem przejdziemy przez każdą stację drogi krzyżowej, odkrywając tajemnice i znajdując siłę w wierze. W Getsemani Jezus uczy nas o sile modlitwy. Ukląkł i wołał do Ojca, szukając siły, aby stawić czoła temu, co miało nadejść. Ewangelia według Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, werset trzydziesty dziewiąty mówi: Odszedł nieco dalej, upadł na twarz i modlił się, mówiąc: Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty. To całkowite poddanie się woli Bożej jest dla nas wszystkich przykładem. W chwilach trudności powinniśmy szukać Boga w modlitwie, ufając Jego planowi i Jego miłości. Jeśli oglądaliście do tej pory, napiszcie w komentarzach: Jestem oddany prawdzie, którą jest Słowo Boże. Ewangelia według Jana, rozdział siedemnasty, werset siedemnasty. Agonia Jezusa w Getsemani skłania nas do refleksji nad naszymi własnymi cierpieniami.
Czy jesteśmy gotowi oddać nasze bóle Bogu, ufając Jego opatrzności? Czy jesteśmy gotowi naśladować przykład Jezusa, szukając siły w modlitwie i komunii z Ojcem? A os zdrada i zaprzeczenie. Drodzy bracia, kontynuujemy naszą podróż śladami Jezusa na drodze krzyżowej. Po agonii w Getsemani Jezus został zdradzony przez Judasza Iskariotę, jednego z jego uczniów. Ewangelia według Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, wersety czterdzieści jeden do pięćdziesiąt opisują ten bolesny moment. Wyobraźcie sobie tę scenę. Judasz podchodzi do Jezusa i całuje go. To znak umówiony z żołnierzami, aby zidentyfikować Mesjasza. Ta zdrada uczy nas o ludzkiej słabości. Nawet ci, którzy kroczą za Jezusem, mogą zboczyć z drogi prawdy. Judasz, skuszony przez chciwość, postanowił zdradzić swojego mistrza za kilka srebrników. Wybór ten doprowadził go do zguby. Po zdradzie Jezus został zaprowadzony przed Sanhedryn, żydowski trybunał religijny. Tam został oskarżony o bluźnierstwo i skazany na śmierć. Piotr, jeden z jego najbliższych uczniów, trzykrotnie zaparł się, że zna Jezusa. Zgodnie z proroctwem zapisanym w Ewangelii według Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, wersety sześćdziesiąt dziewięć do siedemdziesiąt pięć. Zaprzeczenie Piotra pokazuje, jak strach może prowadzić nas do zaparcia się naszej wiary. Nawet ci, którzy kochają Jezusa, mogą ulec presji i zagrożeniu. Piotr, przerażony możliwością zostania rozpoznanym jako uczeń Chrystusa, trzykrotnie się go wyparł. Lecz, gdy usłyszał pianie koguta, przypomniał sobie słowa Jezusa i gorzko zapłakał. To doświadczenie Piotra uczy nas znaczenia skruchy. Wszyscy popełniamy błędy, wszyscy upadamy. Ale to, co nas definiuje, to nie nasze porażki, lecz nasza zdolność do uznania ich i szukania Bożego przebaczenia. Pamiętajcie, drodzy bracia, że Jezus zna nasze słabości i kocha nas mimo nich. Zawsze jest gotów nam przebaczyć i przyjąć nas na nowo w swoje ramiona. Podczas gdy Jezus zmagał się ze zdradą i zaparciem się, milczał wobec swoich oskarżycieli. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci i werset siódmy prorokowała o tym milczeniu. Biczowanie i koronowanie cierniem drodzy. Bracia, kontynuujemy naszą refleksję nad drogą krzyżową Jezusa. Po skazaniu przez Sanhedryn Jezus został zaprowadzony przed Poncjusza Piłata, rzymskiego namiestnika Judei.
Piłat, pod presją tłumu, obmył ręce i wydał Jezusa na ukrzyżowanie. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty siódmy, wersety dwudziesty czwarty dwudziesty szósty opisują tę kluczową chwilę. Przed ukrzyżowaniem Jezus został ubiczowany i ukoronowany cierniem. Rzymscy żołnierze obnażyli go, wychłostali biczem rozdzierającym jego ciało i włożyli na jego głowę koronę cierniową, szydząc z jego królewskości. Ewangelia Marka, rozdział piętnasty, wersety szesnasty dwudziesty relacjonują tę scenę brutalności. Biczowanie i koronowanie cierniem były aktami upokorzenia i tortur. Rzymscy żołnierze chcieli zadać Jezusowi maksymalne cierpienie fizyczne i emocjonalne. Jednak pośród tego bólu Jezus pozostał milczący, nie wypowiadając ani słowa oskarżenia czy zemsty. To milczenie uczy nas łagodności i pokory Jezusa. On, Król Królów, poddał się upokorzeniu i cierpieniu z miłości do nas. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci, werset piąty, prorokuje o tym cierpieniu. Lecz On był zraniony za nasze występki, starty za nasze nieprawości. Kara za nasz pokój spadła na Niego, a Jego ranami jesteśmy uzdrowieni. Drodzy bracia, cierpienie Jezusa podczas biczowania i koronowania cierniem ukazuje głębię Jego ofiary. Znosząc ból fizyczny i upokorzenie, uwolnił nas od grzechu i pojednał z Bogiem. Gdy Jezus był torturowany, tłum wołał: ukrzyżuj go, ukrzyżuj go. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty siódmy, werset dwudziesty drugi opisuje ten krzyk. Ten sam tłum, który wcześniej go wielbił jako króla, teraz domagał się jego śmierci. Oto tłumaczenie twojego tekstu na język polski. Po przybyciu na Kalwarię Jezus został ukrzyżowany między dwoma złoczyńcami. Rzymscy żołnierze przybili jego ręce i stopy do krzyża, a nad jego głową umieścili tabliczkę z napisem Jezus Nazarejczyk, Król Żydów. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty siódmy, wersety trzydziesty trzeci do trzydzieści cztery opisuje tę scenę grozy. Na krzyżu Jezus zawołał: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ewangelia Łukasza, rozdział dwudziesty trzeci, werset trzydziesty czwarty. Następnie wykrzyknął: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty siódmy, werset czterdziesty szósty. W końcu oddał swego ducha, mówiąc: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Ewangelia Łukasza, rozdział dwudziesty trzeci, werset czterdziesty szósty. Ukrzyżowanie Jezusa było kulminacją Jego ofiary. Oddał się całkowicie za nas, znosząc ból fizyczny i oddzielenie od Ojca. Ewangelia Jana, rozdział dziewiętnasty, werset trzydziesty, podsumowuje ten moment.
A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: wykonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Drodzy bracia i siostry, ukrzyżowanie Jezusa ukazuje nam głębię Bożej miłości do nas. Tak bardzo nas umiłował, że oddał swego Syna, aby umarł za nas. Pierwszy list Jana, rozdział czwarty, werset dziesiąty mówi: na tym polega miłość. Nie, że my umiłowaliśmy Boga, ale że On nas umiłował i posłał swojego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Jeśli oglądasz to aż do tego momentu, napisz w komentarzu: jestem oddany prawdzie, która jest Słowem Bożym. Ewangelia Jana, rozdział siedemnasty, werset siedemnasty. Zmartwychwstanie, ostateczne zwycięstwo i obietnica wieczności. Drodzy bracia i siostry, dotarliśmy do kulminacji naszej drogi krzyżowej. Ale nie dajcie się zwieść, historia nie kończy się na krzyżu. Największe objawienie, wydarzenie, które wstrząśnie fundamentami wszechświata, jest tuż przed nami. Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Wyobraźcie sobie tę scenę. Nad Jerozolimą unosi się głęboka cisza. Ciało Jezusa, owinięte w płótna, spoczywa w grobie zamkniętym wielkim kamieniem. Rzymscy strażnicy czuwają, pilnie strzegąc wejścia, ale nie wiedzą, że niemożliwe właśnie ma się stać rzeczywistością. Trzeciego dnia potężne trzęsienie ziemi wstrząsa ziemią. Anioł pański, lśniący blaskiem, zstępuje z nieba i odsuwa kamień od grobu. Przerażeni strażnicy padają jak martwi. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty ósmy, wersety drugi czwarty, opisuje ten moment boskiej mocy. Kobiety, które towarzyszyły Jezusowi, przychodzą do grobu, niosąc wonności, aby namaścić Jego ciało. Ale to, co tam znajdują, wprawia je w osłupienie. Pusty grób. Anioł w jasności mówi do nich słowa, które rozbrzmiewają przez wieki. Nie bójcie się. Wiem, że szukacie Jezusa, który był ukrzyżowany. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak powiedział. Chodźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty ósmy, wersety piąty szósty. Zmartwychwstanie Jezusa to nie tylko wydarzenie historyczne, lecz niepodważalny dowód Jego boskości, ostateczne zwycięstwo nad grzechem i śmiercią. Pierwszy list do Koryntian, rozdział piętnasty, wersety dwudziesty dwudziesty pierwszy głosi: Tymczasem Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. Skoro bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też dokona się zmartwychwstanie. To zmartwychwstanie, drodzy bracia i siostry, jest naszą nadzieją, naszą gwarancją życia wiecznego. Pokazuje nam, że śmierć nie ma ostatniego słowa, że Boża miłość jest silniejsza niż jakakolwiek ziemska moc. Jezus zmartwychwstały ukazuje się swoim uczniom, przynosząc im pokój i odnawiając ich nadzieję. Posyła ich na świat, aby głosili dobrą nowinę o zbawieniu, aby nieśli przesłanie, że życie zwyciężyło śmierć.
Droga krzyżowa Jezusa, Jego cierpienie i chwała uczą nas wiecznych lekcji o miłości ofiarnej, bezwarunkowym posłuszeństwie i niezłomnej nadziei. Niech ta wiadomość przemieni nasze serca, niech zainspiruje nas do kroczenia śladami Jezusa i prowadzi do pełni życia w Jego obecności. Jeśli oglądasz to aż do tego momentu, napisz w komentarzu: Jestem oddany prawdzie, która jest Słowem Bożym. Ewangelia Jana, rozdział siedemnasty, werset siedemnasty. Teraz zapraszam Cię do subskrypcji kanału Życie w Modlitwie, zostawienia polubienia, skomentowania i udostępnienia tego filmu. Nie zapomnij też obejrzeć innych filmów na naszym kanale, gdzie zgłębiamy tajemnice wiary i dzielimy się przesłaniami nadziei i przemiany. Niech pokój Pana Jezusa Chrystusa będzie z wami wszystkimi. Niech przesłanie drogi krzyżowej i zmartwychwstania Jezusa przemieni wasze życie i prowadzi was do życia wiecznego. I pamiętajcie, znajdźcie Kościół w swojej okolicy, abyście mogli wspólnie wzrastać w wierze.